Witam Was serdecznie. Takie krótkie podsumowanie, jeśli chodzi o przymrozki. Nie było nas. Nie mówiłem o tym, no bo takich informacji nie, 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 nie zamieszcza się w internecie. Chyba że ktoś po prostu chce się narazić na jakąś niespodziankę niemiłą. Więc zabezpieczałem swoje, swoje uprawy, szczególnie pomidory w tunelu. Nie mogliście obejrzeć filmik, jak to robię, żeby zabezpieczyć je przed przymrozkami. A było to dla mnie szczególnie kluczowe, ponieważ mieliśmy zaplanowany wyjazd, urlop. Wyjechaliśmy, teraz już wróciliśmy, więc mogę podsumować. Nie było nikogo, system został sam. Tak jak mogliście obejrzeć kilka dni temu zamieszczony materiał, jak zabezpieczyłem uprawę w tunelu. No tak one funkcjonowały. Przymrozki były niestety no, dotkliwe tutaj u nas na Pomorzu. Pokażę może kilka tylko ich przykrych efektów. Na przykład brzoskwinie. No, brzoskwinie mi po prostu obmarzły całkowicie. Praktycznie no, wszystkie kwiaty spadły. Nie wiem, czy cokolwiek się chociaż gdzieś tam między liśćmi się uchowało. Z tego, co patrzyłem, to raczej niewielka szansa. Jedna brzoskwinia, druga brzoskwinia tak samo. Wszystko poszło przemarznięte. Pomimo zabiegów, niestety, o, widzę tutaj chyba coś ocalało. Może uda mi się nakierować. O, tu może jakaś brzoskwinka ocalała, więc może jakaś jedna będzie. Jeśli chodzi o czereśnie, też widzę, że większość dostała porządnie, niestety, przemarzła, ale niektóre tam się zawiązały. Może <laughs> chociaż popróbujemy, tutaj spróbuję to przybliżyć, czy coś będzie widać między listkami. Nie wiem, czy widać. O, są poszczególne czereśnie gdzieś zawiązane. Co z nich będzie, zobaczymy. Winogrona. Zobaczcie, tutaj jest, to jest wszystko obumarłe, przemarznięte. Niestety mróz po prostu wszystko to przemroziło. Tutaj obok tak samo. Mam nadzieję, że może jeszcze coś odbije. Zobaczymy. Jabłonki czas pokaże, one trochę później się rozwijały. O czereśniach mówiłem, wiśniach mówiłem. Idziemy dalej. Tutaj dla mnie zawsze takim probierzem przymrozków jest kiwi, małe kiwi. I ja tutaj je mam tak posadzone. Kiedyś kupiłem to, najlepszy pomysł to nie był. I ono rok w rok, jak tylko przymrozki się pojawią, no to właśnie pojawia się tutaj i to jest symptom przymrozków, nie? Pokazuje ona, ona po prostu cała od razu, od razu przemarza. Ale to, że przymrozki były naprawdę fest, pokazuje nawet tutaj takie pnącze mam, nie pamiętam jak ono się nazywa. Ono generalnie nigdy mi nie przemarzało. A tutaj zobaczcie, te najmłodsze pędy po prostu przemarzły, nie? Borówka No między innymi całą tą ścianę tutaj z tych pnączy, mniej więcej, między innymi po to ją posadziłem, ona się zagęszcza, ale za kilka lat ma, za kilka lat, mam nadzieję, że za rok, dwa, będzie już stanowiło taką fajną ścianę tutaj, która będzie zabezpieczała mi borówki z jednej strony, z drugiej strony, jak widzicie, tam mamy trochę drzewek u sąsiada na działce, ale też posadziłem sobie aronie, które mi tutaj jak się jeszcze wzmocnią, podrosną, no to tutaj też fajną taką ścianę stworzą i dzięki temu tak naprawdę borówki będą prawie z każdej strony chronione i widać, że już gdzieś to chyba jakiś efekt przynosi, bo jak tak sobie obserwuję borówki, no to mam nadzieję, że te kwiaty nie dostały aż tak mocno od tych przymrozków. Widziałem, że gdzieniegdzie musiałbym znaleźć, ale gdzieniegdzie najmłodsze pędy widać było, że przemarzły. Tutaj coś jest przemarznięte, zobaczcie, nie wiem, czy będzie widać. O, przemarznięte końcówki, nie najmłodsze pędy, ale to niektóre, miejscowo. Natomiast mam nadzieję, że większość po prostu na razie przetrwała. Teraz w najbliższych dniach już tutaj na Pomorzu mówią nam synoptycy, że te najtrudniejsze dni już za nami. Widzę, że kwiatów naprawdę jest dużo, fajnie przygotowana do sezonu. Może jeszcze zobaczmy, jak wyglądają truskawki, bo one zaczęły kwitnąć w międzyczasie. A tutaj są, te są już tak naprawdę ostatni sezon, takie już czwarty rok, więc będą po tym sezonie już je zlikwidujemy, ale zobaczcie to, na co, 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 co pokazuje, że były przymrozki. Kwiaty są poprzemarzane, nie? Kwiaty są poprzemarzane, te truskaweczki już takie słabe, ale kwiat przemarzł. Na szczęście te tutaj bliżej lasu, one mi kwitną trochę później. Te, co zakwitły, też już widzę, też tutaj, o, jak ten kwiatek, przemarzły sobie, ale generalnie, ale generalnie one dopiero zaczną kwitnąć, więc, więc dzięki temu najprawdopodobniej będzie dobrze, jeśli chodzi o, o truskawki. I teraz krótkie podsumowanie tego, co się stało w tunelu. No właśnie. Było podłączone sterowanie wodą, więc tutaj, jeśli chodzi o wodę, to powinny mieć. I tak samo jeśli chodzi o ogrzewanie, te dwa grzejniki. Nastawiłem je ostatecznie na sześć stopni, e, czyli poniżej jak sześciu miało spaść, to miało nagrzewać. Pozabezpieczałem je, poprzykrywałem, żeby tu mróz nigdzie nie powchodził. Zresztą nie miałby za bardzo możliwości, skoro one miały grzać. No i zobaczmy. Wyglądają naprawdę, z tego co widzę, to bardzo, bardzo ładnie. No fajnie, trochę pozwijane. Widzę, że muszę sprawdzić, czemu liście tak się pozwijały niektóre. A, jednak jest stres. Widzę fioletowy odcień. Zobaczcie. Reakcja na stres. Będzie trzeba je zasilić. A z tej strony No tu wszystko ładnie porosło. Selery. Wyszły już, widzę też e, cukinie sobie. Zaczęły wschodzić. Drugą część. Dobra, z tej strony bardziej tak nakierujemy. Widzę, że chyba elegancko przetrwał. Tak jest. I papryki, i papryki, i pomidory. Tutaj już widzę, tak, już kwiaty. Zawiązki kwiatowe, słuchajcie. Zawiązki, ja gadam zawiązki. Już kwiatostany się pojawiają, zaraz będą kwitły. Więc jak dobrze, że ja w przyszłym tygodniu będę je wysadzał wszystkie. Ale pięknie, pięknie. Cały system świetnie zadziałał. Papryki fajnie rosną sobie duże. Ale pomidory tutaj pod ścianą w ogóle nawet nie widać fioletu. Łodygi są tylko lekko fioletowe. No to super. No to fajnie, to się bardzo cieszę. Odstresować je trochę i będzie dobrze. No dobra. I kalarepa tutaj, zobaczcie, jaka duża. A, a tutaj jak podlałem, nie wiem, czy widzieliście ten filmik, bo ostatnio przed wyjazdem e, sałaty dostały, zasilane były tym ekologicznym nawozem z trawy. I one po prostu, nie wiem, urosły bardzo ładnie, bardzo ładnie urosły. Były takie malutkie, a teraz już nie ma w ogóle przestrzeni między nimi. No jestem bardzo zadowolony, słuchajcie. Mogę polecić taki, taki sposób i zasilania, ale też jeśli chodzi o ochranianie roślin, pomidorów. Przetrwały, nie? Przetrwały. Ale się cieszę, że wszystko tak fajnie poszło. Elegancko. Te kalarepy mi zaczęły rosnąć duże. Muszę je do gruntu zaraz zasadzić. No, to pozdrawiam Was serdecznie. To tyle, jeśli chodzi o wnioski po przymrozkach.